Skąd wiemy, gdzie jestem w DayZ? Zajrzyjmy się. Charakterystyczny silos, wysoki, mówiący, że jesteśmy w Niżnojach. Tutaj wioska. Z tej strony praktycznie nic charakterystycznego, ale jeżeli wbiegniesz tu między zabudowania, zobaczysz sad za stodołą i tu masz studnię przy praktycznie samym respawnie. Napij się do pełna i biegnij dalej. Tam jest or orłowiec, orlowec. Mało kto tam biega. Powinieneś tam znaleźć jedzenie, picie i też masz studnię. Niżnoje.